Chyba poszło. Witam Państwa bardzo serdecznie, Łukasz Listwoń. Jesteśmy w parku imienia Stanisława Nadratowskiego i chciałem Państwu powiedzieć, że w związku z tym, iż kilka tygodni temu mieliśmy w Szczecinie taką ogromną wichurę, która spustoszyła połowę miasta, spustoszyła również nasz park, nasze zielone płuca osiedla. I z dobrych wieści, jakie chciałem Państwu przekazać, to po pierwsze, lampa, która została uszkodzona, jest już naprawiona. To dobrze. Barierka przy schodach, która również została uszkodzona, ponieważ w tym miejscu mniej więcej stało drzewo, które przez tą wichurę zostało obalone, zniszczyło lampę i zniszczyło barierkę. No uszkodziło ją i dlatego trzeba było ją naprawić. Dziękuję tutaj Zakładowi Usług Komunalnych za to, że tą barierkę naprawili. Ale co z ważniejszych tematów, to Rada Osiedla podjęła z inicjatywy naszej wiceprzewodniczącej Celiny Skrobisz, podjęła uchwałę dotyczącą nowych nasadzeń w parku. No bo jeżeli jakieś drzewa zostały zniszczone, a park to przecież miejsce zielone i powinno jak najbardziej takim miejscem pozostać. No i podjęliśmy uchwałę jako Rada Osiedla, że chcielibyśmy, że wnioskujemy do Urzędu Miasta, do Zakładu Usług Komunalnych o to, żeby nowe nasadzenia w parku Nadratowskiego powstały. I żeby nie było, że nie mam dowodu, otrzymaliśmy odpowiedź, którą podpisała pani Magdalena Grycko, ogrodnik miejski, że w parku Nadratowskiego w związku z wichurą, która uszkodziła drzewa, zniszczyła je i trzeba było niestety je wyciąć, bo już nie nadawały się do tego, żeby w jakikolwiek sposób je zabezpieczyć, nie wiem, zabezpieczyć, czy też doprowadzić do tego, żeby dalej rosły. I tak oto na jesieni powstaną, jeżeli tu zawsze jest taki myk stosowany przez urzędników miejskich, że jeżeli zostaną zabezpieczone w danym roku środki finansowe, ale to już spokojnie o to będziemy tutaj jako Rada Osiedla mocno tego pilnować. Ja też będę tego jako przewodniczący mocno pilnował i będę zabiegał, żeby jednak te drzewa powstały, zostały posadzone w naszym parku, no bo tak jak powiedziałem, park, no trudno, żeby był bez drzew, a jeżeli te straty jakieś zostały poniesione, no to warto przynajmniej je uzupełnić. Chcielibyśmy, żeby tych drzew było trochę więcej niż to, co straciliśmy, czyli 3 sztuki. Będziemy o to mocno zabiegać i tak jesienią jest bardzo duża szansa i duże prawdopodobieństwo, że nasadzenia uzupełniające będą dotyczyły drzew z gatunku lipa drobnolistna, klon zwyczajny, śliwa wiśniowa nigra i czeremcha pospolita.
Taka oto pozytywna wiadomość pod koniec tego tygodnia. Cieszę się, że byliście Państwo ze mną. Zachęcam do kontaktu z Radą Osiedla Drzetowo-Grabowo. Zachęcam do kontaktu ze mną listwoń.kontakt@gmail.com. Na stronie Urzędu Miasta jest również kontakt telefoniczny, mailowy do Rady Osiedla, mailowy do mnie, do przedstawicieli naszych, którzy są w Radzie Osiedla, do kolegów i koleżanek radnych. Ja serdecznie dziękuję za dzisiejszą uwagę. Będą drzewa, będą uzupełnienia drzew w parku imienia Stanisława Nadratowskiego. Dobrego dnia, do zobaczenia, pozdrawiam.